Jest dziesiąta rano, Przemek się pewnie nie wyspał, mimo że nie odbiera telefonów, więc ty z nim gadasz, bo może być wesoło.
Znowu. No, drzwi otwarte.
Masz go? Co?
A co? No co no? Dawaj!
Co się działo?
No stary, próbowaliśmy się do ciebie od tygodnia dodzwonić, a ty nie odbierasz.
Tak i co?
No, dałbyś jakiś znak życia. Mamy nagrywać filmy, chcieliśmy pograć w War Thundera. Topka się sama nie wbije.
Mówiłem ci ostatnio, że straciłem frajera, który mnie utrzymywał, bo wydał wszystkie pieniądze, które miał na meble. Miałem wczoraj spróbować zagrać w Dark Soulsy. Po raz pierwszy. Natomiast niestety nie stoczyłem żadnej walki z Menelem, więc niestety czuję, że jestem zmuszony zostać przy Wiedźminie i jego zajebiście chujowym systemie walki. Tak złym i tak źle mi się grało w tę grę, że musiałem sobie jakoś urozmaicić czas, więc kupiłem sobie jakieś piwka, żeby lepiej mi się w tą grę grało. Ale chyba trochę przesadziłem. Teraz łeb mnie strasznie napierdala. Miałem iść dzisiaj jeszcze też do pracy, ale wbrew temu, co mówi słynne przysłowie, na kaca najlepsza praca, ja tak nie uważam, po co się przemęczać. I jako że po prostu dbam o to zdrowie, nie poszedłem do tej pracy, żeby się zregenerować jeden czy dwa dni. Uważam, że to całkiem rozsądne i odpowiedzialne podejście. Natomiast niestety szefostwo moje jest trochę innego zdania. Trochę się pospinało. Teraz wyjeb mnie z roboty. Na domiar złego zostawiła mnie kobieta, która powiedziała, że zostawi mnie, dopóki nie znajdę sobie nowej roboty. Ale ostatecznie okazuje się, że to jest całkiem przyjemne. Patrzcie, teraz mam zajebiście dużo czasu wolnego, pełną swobodę, nikt mi nie mówi, co mam robić. Piję sobie energole, piję sobie piwo, czasem jakąś zerówę na kaca strzelę. Generalnie żyć nie umierać. Okej, a więc roz... się Passat. Paweł, skomentuj, co tu się stało.
Stary, jak to zaczęło walić spalenizną, to się zesrałem. Pasek klinowy nam się kurwa przepalił cały. Damian ogólnie nie ma już wspomagania w aucie.
Zajebiście.
Ale za to alternator też nie działa.
A to musimy iść do galerii poszukać nowego.
Ja nie wiem, o co chodzi Damianowi, przecież wystarczy iść po alternatywki.
Tak.
Passat zdech. Nie wiem, jakim cudem Damian przeżyje bez Passata. Straszna dupa.
Tak. Ale patrz, przynajmniej od razu mamy instant pomoc drogową, nie? Od razu przyjechała. Tak więc no.
Chodź na przystanek.
Dawaj, idziemy na przystanek.
Zobaczymy.
Czemu my k***a nagrywamy jak dwa z...
No bo jesteśmy zjebani.
Czy jedzie autobus o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem? Nie. Ta pomoc drogowa to jest jak event w G T A pięć. Coś ci się psuje z autem i od razu przyjeżdża.
Ej no?
Damian ma dobry spawn ratio ustawione.
Żyjemy w, żyjemy w symulacji. To jest Matrix.
Nie, nie syn symulacja. Po prostu Damian sobie dobre spawn ratio ustawił.
O. Dobre R N G.
No. Proszę państwa, tu wyszedł zaskroniec nam z Passata.
Nazywany jest zaskrońcem zwyczajnym i występuje praktycznie na terenie całego naszego kraju.
Kojarzysz filmik, Przemek, wąż na budowie?
No.
Chodź tu.
Gdzie? Wypierdolaj.
Kurwa, no.
Śmiesznie.
Passata już nie ma. Miał piękny pogrzeb.
Kupujemy nowego Passata. Zbierajcie, yy, dawajcie nam donate na Patronite. Yy, kupimy nowe auto, żebyście dalej mieli nasz content.
Kurwa, no.
Ty, to jest Passat? Komuś tak chciało robić. Patrz, tu mają petunię.
Gdzie masz petunię, kur...
Petunię.
Tak, rosną tutaj petunie.
No trochę tu przychodziłem.
A więc postanowiliśmy dzisiaj pojechać na Byczek Kebab w pięknym osiedlu koło dawnego pasa startowego z lotniska Rakowice-Czyżyny. Ja wziąłem bułkę. Duża bułka, dwadzieścia pięć przecinek pięćdziesiąt złotych, więc całkiem spoko cena. Mięso to jest kula mocy, ale taka lepsza. Taka całkiem dobra kula mocy. Jeszcze w dodatku cienko ścięta, więc całkiem spoko. Sosik standardowy do kebaba, co jak co, ale tą porcją się najadłem. Bułka kupna, ale to nie była jedna z tych najgorszych bułek, więc spoko, nic złego. Jako całość kompozycji uważam, że było całkiem smaczne. Nie topka, ale takie sześć na dziesięć bym mu dał. Kebab taki, że jak jesteście w pobliżu, jesteście głodni, można spokojnie przyjść, ponieważ jest to smaczne jedzenie i się tym najecie. Tam w środku jest Rockstar White dwa jeden jeden pięć.
Ogólnie tak, no co, kebab był naprawdę dobry, cena do jakości idealna, frytki miały bardzo ciekawą posypkę, były smaczne, były chrupkie, tyle. <laughs> Po tej cenie dwadzieścia pięć pięćdziesiąt, wiele nie oczekuję. Był naprawdę dobry, takie siedem i pół na dziesięć.
To jest jeden z tych momentów, gdzie naprawdę zastanawiam się, co mam powiedzieć o bardzo przeciętnym kebabie. W sensie, on był po prostu zwyczajny, on po prostu był. Za dwadzieścia sześć złotych masz przeciętnego kebaba, który ma w miarę dobre mięso i bardzo dużo surówek, co jest akurat minusem, ale cóż, jakieś witaminy też się należą.
Wypiłeś Argusa, to są twoje witaminy.
Właśnie Argus, bardzo dobre piwo, polecam Argusa. Może będziemy mieli współpracę z Argusem. Będziemy kłamać, jakie to jest dobre. Eee, podsumowując całokształt, daję mu siedem na dziesięć, bo był smaczny, ale trzy punkty odejmuję za wielkość. To chyba tyle. To jest moja poważna recenzja jakże poważnego kebaba.
Weszliśmy do środka. Jak ci się tu podoba?
Backrooms.
Mówisz, że fajnie?
Tak.
Pa, ticket to hell. Ciekawe, czy na e-bilecie mają. Myślisz? Nie doświetlisz tego, to jest wielki, to jest długi tunel.
O.
O, teraz dopiero doświetliłeś, ale tego na kamerze i tak nie będzie widać.
To jest na full.
Czekaj.
Dawaj.
Czekaj, czekamy na Damiana.
Dawaj! Niech się zgubi.
Czekaj, bo Damian, Damian robi w tym momencie odwodnienie na forcie. Dobra, o, patrz, idziemy tam. Jest Damian. Pseudonim Damian.
Dobra.
O, idziemy.
Gdzie? Gdzie?
Po prostu powiększ swojego Przemka. Metr sześćdziesiąt, metr siedemdziesiąt, metr osiemdziesiąt, dwa metry ostrożnie.
Patrz, tu mamy na przykład drabinkę.
Która prowadzi nigdzie. Ech.
Dzień dobry.
Czy jest jakiś urbex, na którym ty nie paliłeś szlugów?
Tak.
No.
Był jeden.
Ale patrzcie, przynajmniej nie ma monstera. Jest to jakiś...
Przez trzy dni wypiłem dziesięć monsterów, mam dobrze.
W ogóle Damian, co się stało z twoim autem, że musieliśmy dacią przyjechać?
No. Nie wkurwiaj mnie. No co widzowie, ogólnie Passat nie dał rady, Paweł jest za ciężki. Opony pękły, paski się napękały, pompa jeba, no ja pierdol. Mówiłem, że Paweł się odchudzał, miał chodzić na siłownię. To teraz dwa tygodnie się obija i wpierdala te swoje kebaby.
Moim zdaniem Damian spanikował. W aucie zaczęło śmierdzieć spalenizną, tak jak zazwyczaj w nim pachnie, ponieważ Damian pali szlugi notorycznie. I mówił coś, że wywaliło alternator. Nie wiem, w czym jest taki problem, gdzie koszty. Wystarczy pójść do Galerii Krakowskiej i wszędzie są alternatywki, można za darmo naprawić auto. A ten coś gada o jakimś serwisie. Gość totalnie nie potrafi zarządzać swoimi pieniędzmi. Coś ty zrobił! I ty, kobieto, uważasz się za naszą matkę. To prawda, że jak byłeś mały i zrobiłeś coś złego, to ci rodzice kazali siedzieć w kącie w mBanku?
G N G.
Aha. Czułk.
Ale tu jest kurwa echo.
Echo. Chu.
Ała. Ajajaj.
Ale mu zajebałeś.
Ała, moje uszy.
<laughs>
Kurwa. Ała, rzeczywiście, jak boli.
Ała, kurwa, rzeczywiście, ała, jak to boli. Dobra, pójdź mi pierwsze, pójdź mi pierwszego z kamerą.
Idziemy na... Dobra.
Pamiętaj, cameraman never dies. Ogólnie tu jest trochę ślisko.
Dlatego ja idę na górę, jak się pierdolę,
Nie.
Jak się wypierdolę, to polecimy wszyscy.
Wiesz, co się stanie, jak się tu wypierdolisz?
Co?
Kojarzysz scenę z kulą w Indianie Jones pierwszej części?
Tak będzie. Co tam znalazłeś? Szafa. Pocałuj, może w końcu babę znajdziesz.
Uważaj, to ropucha. Może mieć jad kiełbasiany. Fort czterdzieści dziewięć A Dłubnia powstał w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt sześć. Jego zadaniem była obrona Doliny Dłubni. Jego podstawowym uzbrojeniem były cztery haubice piętnaście centymetrów umieszczone w wieżach pancernych, wzmocnione o kolejne dwie wieże wyposażone w działa kalibru osiem centymetrów. Dodatkowo fort do walki bliskiej posiadał sześć dział szybkostrzelnych osiem centymetrów w kaponierach rewersowych w fosie. Obie kaponiery są połączone galerią w czołowym murze przeciw stoku, zaś ta galeria skomunikowana jest z budynkiem koszarowym podziemną poterną, którą przed chwilą właśnie szliśmy.
Zgubiłeś się?
Damian?
Tak.
Zrób U W.
Nie.
Zrób U W.
Nie. Nie. A to ja nie będę achegał.
Mi Damian robi za darmo U W.
Paweł!
Kłamstwa, kłamstwa i pomówienia.
Kłamiesz, kłamiesz.
Kłamiesz.
Ćma!
Anno?
To jest cykada trzy trzy zero jeden.
Masz mordo jakąś lampę?
Myślałem, że dwa, jeden, trzy, siedem.
Masz lampkę ten?
Kibel. Wiesz, co tu jest, Przemek?
Sracz.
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 Ej, tu jest Mariusz, pokaż Mariusza. Tu masz Mariusza. Tu jest Mariusz.
U, ale duży.
Pleciesz pajęczynę takim?
Jeb osoby z arachnofobią.
Na pewno był Argus Zero?
Nie wydaje mi się. Chociaż to, mógł, to mogła być zerówka. I tłumaczę, dlaczego mu odpier...
Co za ból. Jakby mi kto piwo bezalkoholowe do mordy lał.
Pamiętasz, jak na początku filmu mówiłem o tym, że zerwała ze mną pewna dziewczyna? Słuchaj, szkoda w chuj, ale jest jedno zajebiste rozwiązanie. Na przykładzie mojego ziomka, który chodził kiedyś z pewną Kasią. Kasia generalnie była dziewczyną rudowłosą, zielonooką, piegowatą i miała uroczy charakter i była bardzo ogarnięta. Ale niestety to była wada. Ponieważ była ogarnięta, zauważyła, że mój kumpel jest kryptomenelem i wykorzystuje ludzi na kasę, więc zerwała z nim. Ale mój kumpel w tym momencie wymyślił coś genialnego. Znalazł sobie kolejną dziewczynę. Też Kasię, też rudowłosą, też zielonooką i też piegowatą. Ale miała, w przeciwieństwie do tamtej, zajebistą zaletę. Ta druga Kasia była naiwna. Da sobie wmówić absolutnie wszystko. Tak więc jak widzisz, kobietę zawsze można zastąpić. Zawsze znajdzie się model, który jest lepszy. Dlatego wiem, że mogę znaleźć jakieś rozwiązanie również i dla siebie.
Blok koszarowy posiada ponad trzy kondygnacje. Na parterze były głównie izby żołnierskie, wartownia, kuchnia czy też skład żywności. Na pierwszym piętrze znajdował się pokój dowódcy, izby opatrunkowe, również sale żołnierskie oraz składy amunicji. Natomiast drugie piętro pełniło funkcję kondygnacji bojowej.
Ogólnie w latach międzywojennych fort pozostawał używany przez wojsko. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku znajdowała się w nim radiostacja, która przypuszczalnie miała cel rozszyfrowania Enigmy razem z masztem znajdującym się na forcie Krzesławice, który jest obok. Podczas drugiej wojny światowej Niemcy używali ten fort jako magazyn. Usunęli wtedy też niestety z niego wszystkie wieże pancerne, które poszły na złom. Później, po drugiej wojnie światowej, przez kolejne lata, ten fort również służył na cele magazynowe. Wiecie, co dzisiaj też tak pękło?
Słoik.
Passat.
Spierdolaj.
Ej, bo tu Jehowi przyszli do nas na urbex i nie wiemy, co zrobić.
To ich wezwał.
Przemek!
No tak, jak zwykle. Tu chyba też była łazienka.
No. Ta, to, to masz ślad po kiblu i miałeś umywaleczkę normalnie.
Mhm. Tak.
Z drugiej strony? Nie, to co innego. Pa, jaka dziura, człowieku.
Dzień dobry. Czy są Państwo zainteresowani zakupem ekskluzywnej pościeli?
Damian, idziemy stąd.
Spier...
Garnki, garnki ekskluzywne, pokaz garnków. Promocja pięćdziesiąt procent taniej.
Po co mi garnek?
dwadzieścia trzy pesos izraelskich.
A czy ten garnek ma dwieście giga RAM, dysk tysiąc?
sześćdziesiąt gigabajtów.
Marian! Marian! Bo tu garnki są w Media Expert. To jest magazyn Amazonu. Tu L cztery było zakazane.
I my ich przez wrota piekieł.
Aha, tędy sobie nie wyjdziemy, to jest zaspawane.
Aha.
A na pewno gdzieś jest jeszcze jedno wyjście. A bo tu jest chyba jak na dachu.
Tak, jesteśmy na samej górze. To jest stare trzypiętrowe.
Ej, ale tu wieje. Patrzcie, to była winda.
No.
To jest winda amunicyjna dokładnie, bo tu miałeś wieżyczki stare pancerne.
Właśnie miałem to powiedzieć.
To jest winda amunicyjna.
E, uważajcie panowie, bo te deski są dość... No, jak patrzyłem wcześniej, to one na dole są. Nie ma żadnej podpory.
One są mało damianoodporne.
No. A to jest tylko jedno ma wejście. Ty.
No, a tu masz kratę, stary. Ewentualnie to może być.
Hmm, zamurowane.
Ta, zamknięte. Ej, chcecie ciekawostkę?
No. Ja to nie wchodzę.
Pod, pod tym nakryciem, stary, tu masz, nie pamiętam, czy tu się zachowały kopuły pancerne, czy nie, ale tu miałeś właśnie w tym miejscu kopuły pancerne, tylko tu jest zakryte teraz.
Aha.
No bo tu normalnie miałeś stare kopuły pancerne. To jest jak co bardzo dobrze fort zachowany pancerny.
Nie pokazywaliśmy całego dachu, bo jakieś ziomeczki e, po nim chodziły, a jesteśmy kulturalni, daliśmy im spokój, luz, chill. Nie wiem, jak wam się podobało, mi się bardzo podobało, bardzo fajny zabytkowy obiekt. Ciekawa przygoda, widzimy się w następnym materiale.
No co? Żegnam.